Hej siemaneczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co, Brix Barton nadal w sklepie, zestaw pryzmatyczna tolerancja za siedemset, jeśli mamy kilof i malowanie, mazy za tysiąc dwieście, kalejdoskopowy kruszyciel za pięćset, tęczowy pakunek za trzysta, słoneczniczka za osiemset, szkarłatna żmija za tysiąc dwieście, finezyjny sztych za osiemset, Run It Down za pięćset, nakręcanie za pięćset, luźniutko za dwieście, J Balvin nadal w sklepie, My Hero Academia to samo, D C nadal w sklepie, Letni Ulubieńcy to samo, nie ma już dzisiaj szafki Pipe Punka i co, mamy nowy pakiet Klub Wysokiego Ryzyka za pięćdziesiąt dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i mamy w nim Joni Szkarłatna wraz tutaj z takimi stylami, płaszcz Joni, kleszcze przysięgi, Joni oficjalna, Lucien West oficjalny, Wilczuś na bogato, zachodni kastet, Luke Luciena, Łowczyni Helsie, modre szpony, podwójne ugryzienie i Helsie wykwintna. Także co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.